Hej kochani, witam was bardzo serdecznie i tutaj mam poznaj polskich youtuberów po części twarzy. Więc wpierw mamy Stu. I oczywiście, że Stu to ee, stylizację Blowek. Na razie go nie widzę i proszę nie śmiejcie się ze mnie, bo każdemu może nie wyjść i myślę, że to, bo tu nie widzę zbytnio, że to jakiś był blowek, więc Uuu! Adriana Skon oczywiście, mm, Red Lipstick, Naruciak to już widziałam, to oczywiście usta, B G, Banshee tutaj, Igor Ignacy, tu, nie? Ja się nie znam e, na chłopakach, więc proszę nie śmiejcie się. Mm, to chyba. To tak. Little Monster. Tutaj. Rezi tu. Jay Dąbrowski. No to to Jay Dąbrowski. Izak nie znam, na pewno nie tam, bo to był Karolek, więc tutaj poklikamy sobie. Gimper też nie wiem, ale Olciak, Agnieszka Grzelak, Grzelak, przepraszam, Karolek, Goran Paula, Kajko. Ile? Dobra, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie do kolejnego. Pa. Nie no, ale tak naprawdę to jeszcze coś sobie zobaczymy na samych quizy. Mm, trzy, dwa, jeden. Jak czy wiem, czy odgadniesz, który youtuber jest sławniejszy? Pięć sposobów znaczy abstrahuj. Ja myślę, że dobrze. Zuzanna Borucka czy Agnieszka Grzelak? Oczywiście, że Zuzia. Rezi czy Stu? Rezi. Adrianka, Adriana Skąd czy Cud is Intrena? Adriana, Marysia Bojt czy Kucik? Chyba Kucik. Nie wiem, jak to się czyta. Jay Dąbrowski czy Kajko? Jay Dąbrowski. <clears throat> Karolek czy Haluch? Nie znam tego czegoś, ale to znam. Znam to, ale tego nie znam, więc... Uuu, Dobra. YouTube czy Igor Ignacy? Ja, brawo. Brawo! Dobra, żeby nie było tak krótko. Jeszcze jeden quiz, quiz, quiz. Sprawdzę, czy mogłabym być youtuberem. Już nie wiem. Jak nazwałbyś swój kanał? Nie nazwisko, to nie, to nie, nie. Chyba jakaś chwytliwa angielska ksywka. E, jaką tematykę miałby, miałaby filmiki? Uroda nie, vlogi z mojego życia, porady z filozofii, wszystkiego po trochu. E, jak czego, jak często wstawiałbyś filmiki? Codziennie, co dwa, trzy dni, od czasu do czasu. Chyba tak. E, co dwa dni, dwa, trzy dni. <clears throat> Czy nagrywałbyś z innymi youtuberami? Nie wiem, może kiedyś nagram, ale nie wiem. Nie, raczej nie. Pewnie. Może czasami. Dla wyjątku. Czy organizowałbyś spotkania z widzami? Chyba tak. Czy byłbyś aktywny na Facebooku, Snapchacie, Instagramie? Oczywiście, że tak. Zresztą nie wiem. Czy jesteś zabawny? Trochę, a raczej tak. Tylko tego na razie nie widać na moim kanale, bo się muszę dopiero rozkręcić. Czy jesteś pomysłowy? Trochę? Może, może tak. No więc to na tyle, moi kochani. Subskrybujcie, lajkujcie do kolejnego. Buziaczki.